No i ten sam dzień, kolejny odcinek, koniec roboty, piątek wieczór niestety, jakieś półtorej godzinki z hakiem może od bazy, ale niestety ostatnio też poszalałem trochę, także trzeba odpuścić. Rano się zjedzie. No na parkingu tradycyjnie ciężarówki stoją, mimo że piątek wieczór, to ciężarówek trochę jest. Ale też dużo wolnego miejsca. Cieszę się, że to miejsce tu znalazłem. Lubię ten parking, lubię tą miejscówkę. I zaraz zobaczę jakiś komentarz kolejny i nagram, tak jak powiedziałem, jakąś tam pogadankę, chociaż nie powiem, że mnie trochę choróbsko tyra. Nie chce mi się za bardzo nic. Idę zaraz spać. Przepraszam. Trochę się wykuruję, żeby jutro mieć siły. No i dobra, obozowisko wstępnie rozłożone, plan wykonany. To coś tam możemy pogadać, ale tak patrzę, że w sumie niewiele tych komentarzy zostało. Tamten komentarz był taki długi i w sumie rozwojowy, że można było coś tam więcej pogadać. No tutaj odpowiem może na kilka, no jeżeli... Chociaż te odpowiedzi chyba też, chociaż może nie jest tak źle. W każdym razie tu jeszcze chciałem zwrócić uwagę na jeden komentarz. Sebastian Dobosiewicz. Jeżeli dobrze tu, kurczę, czekajcie, jeszcze raz to wejdę w to. Tak, Dobosiewicz. Napisał, że ogląda od 5 lat wszystkie odcinki. Tak mi się wydaje właśnie, że chyba też już często komentowałeś, chociaż nie jestem na 100% pewien. W każdym razie chłop też w to samo brnie i też myśli, męczy go temat zakupu własnego ciągnika i no i rozpoczęcia tych zmagań. No to myślę, że nie tylko jego i wspomnianego męża, tylko znacznie więcej osób. No ale no, już nie będę się powtarzał. No. Wiecie, jakie jest moje zdanie. Ja też tam się szczególnie nie znam. Tylko mówię, co mi się wydaje po tych wszystkich zmaganiach. To naprawdę zmagania trwają cały czas, więc jakby mi się ktoś zapytał, czy chciałbym tego uniknąć, to no to jest sobie dobre pytanie. Czy jakbym zaczął jeszcze raz? Myślę, że chciałbym spróbować jeszcze raz z tą wiedzą, którą mam teraz. Ostrożniej, z większym buforem, z przerwami nawet, tak jak mówiłem. Jeżeli bym widział, że nie idzie, to sobie zrobić przerwę, odłożyć, znowu spróbować. Bez kredytów. Może z leasingiem, owszem, na początek, ale z małym leasingiem. Ale może właśnie świeższą ciężarówką, nie zaczynać od złomu. Nie wiem, naprawdę to jest tak indywidualna sprawa.
Ale właśnie trudno powiedzieć, czy bym zaczął jeszcze raz, czy bym odpuścił, czy bym zrezygnował. Innego życia nie znam. Trudno mi sobie wyobrazić, jak można żyć spokojnie. Nie bać się, nie podskakiwać na każdy dźwięk telefonu i powiadomienie. Nie bać się poczty, w sensie listonosza, co tam tym razem przyjdzie. Pewnie chciałbym w sumie żyć normalnie. A na przykład teraz mi się też rzucił komentarz akurat w oczy, bo tu sobie scrolluję komentarze. Trzeba robić swoje, próbować cały czas do przodu, mimo rzeczy, które czasem nie wychodzą. Może gdzieś tu chyba umknęło iść. Generalnie tak, generalnie to właśnie tak trzeba radzić zawsze. Nie poddawaj się, idź do przodu, dawaj, staraj się. Sam chciałbym tak mówić, tylko że boję się, czy wydaje mi się, że czasami trzeba powiedzieć stop i czasami trzeba umieć odpuścić. Ja to mówię teraz z perspektywy wielu lat i wiem, że gdybym to zrobił wcześniej, to pewnie byłoby lepiej, ale <clears throat> no jest jak jest. To tak się tylko mądrze mówi, a trudno, bardzo trudno jest odpuścić. Dobra, to co tu tutaj dalej, jaki komentarz ewentualnie. Jeszcze raz dzięki za wszystkie bardzo miłe komentarze. Doceniam. No aha, bardzo wiele komentarzy było o tym, że ja tutaj mówiłem tak normalnie o filmach, które Adaśka nowych i było wiele komentarzy, czy wiele, no kilka komentarzy, które mówiły o tym, że nie wspomniałem, nie powiedziałem. Kurczę, tak jak już też nawet w przypiętym komentarzu napisałem, ja myślałem, że wszyscy wiedzą, bo mnie osobiście gadałem z Adaśkiem, namawiałem go też, muszę powiedzieć. Nie mam jakiegoś częstego kontaktu, ale raz po raz coś tam piszemy, czy nagramy głosówki. I ja sam go namawiałem, żeby wrócił, żeby się tam w ogóle nie przejmował, tylko żeby wracał. Ale prosił mnie, żebym, bo oczywiście mówię, to słuchaj, powiem na kanale. Mówił, że nie, że chce taki własnym torem, tak jakby kanał od początku, po prostu bez żadnych promocji, boostów i tak dalej. Więc oczywiście wykonałem jego wolę, <laughs> jakkolwiek to zabrzmi. No ale było tyle komentarzy, tyle osób pisało o nim, że byłem przekonany, że wszyscy zainteresowani wiedzą, więc w szoku jestem, że tu jeszcze jakieś zarzuty, że nic nie mówię. Kurczę, gdzieś tu miałem taki... Aha, no. Komentarz. Ktoś napisał, że dawno nie odwiedzał kanału. Bardzo miło znowu tu być. Witam, cieszę się, że wróciłeś. Jak zdrowie, jak rodzina, jak się pan miewa. Znaczy to na pan, no to też będę mówił, cieszę się, że pan wrócił. No dziękuję bardzo, wszystko dobrze, w sensie no ogólnie zdrowie w miarę, obecnie kiepsko, coś mnie bierze, tak się czuję raczej słabowato.
Jakiś grypsko, czy nie wiem, przeziębienie, czy cokolwiek. Także dzisiaj akurat średnio, zaraz idę spać, ale ogólnie w porządku, rodzina też w porządku, nie ma... Jak się nie ma szczęścia w biznesie, to się ma szczęście w miłości, czy tam w kartach, nie wiem, w karty nie gram, ale w domu wszystko w porządku. Opowiesz pokrótce o obecnej flocie. Ryszard Wiśniewski, ja chyba kojarzę gościa. Jacko, możesz pokrótce opowiesz o obecnej flocie aut, ile naczep, czy zapowiadają się kolejne pojazdy, albo których się pozbywacie? No to decyzje tam będą zapadać jeszcze, ewentualnie o pozbywaniu się. W tej chwili w firmie jest 15 ciągników, 17 naczep, ale raczej nie, w najbliższym czasie na pewno żadnych zakupowych planów nie ma, więc na razie nie ma o czym mówić, a pozbywać się raczej też na razie nie, bo tak mi się wydaje zresztą, bo tyle remontów poszło, że raczej takie decyzje nie zapadną, ale nie wiem. W sumie to takie komentarze tutaj mi się wyświetliły, które mogę odpowiedzieć, takich właśnie osób, które raczej nie oglądają, ale to właśnie może dobrze. Piotr 7022, Jacek, od dawna Cię oglądam i wiem, że latałeś za granicę, teraz głównie kraj. Wspomniałeś też jakiś czas temu, że Iveco lata za granicę. Opowiedz ogólnie, gdzie latają Twoje samochody i co sądzisz teraz o jeździe na zachód. Pozdrawiam. Czyli jednak gość ogląda, ale tutaj akurat coś się pokićkało odnośnie tego. No Iveco jeździło za granicę, już nie jeździ od dawna, nic nie jeździ za granicę. Ale pięknie słońce zaczęło zachodzić, zobaczcie, a już tak było pochmurno. Nic nie jeździ za granicę. Myśleliśmy o zagranicy, ale na takich specyficznych rodzajach transportu, na pewno nie jazda spedycyjna, nie plandeka. Jeżeli coś się będzie działo, to oczywiście będę opowiadał, ale no co ja myślę w tej chwili o jeździe za granicę? To jak ktoś ma dobrą robotę, to jeździ, a tak taka jazda spedycyjna zwykła, żeby teraz iść do jakiejś spedycji, oczywiście wszystkie spedycje potrzebują, wszystkie spedycje zapraszają do współpracy. A taka zwykła, taka spedycja i te stawki spedycyjne, które teraz są, na przykład jakaś spedycja, czy jedna ze spedycji, którą kiedyś współpracowałem, zaoferowała nam euro bodajże 38 za kilometr, pusto pełno i w jakichś tam kółkach. Niemcy, ale teraz nie pamiętam, kurczę. Niemcy Beneluksy chyba to było. No tak, no bo nie Francja, Niemcy Beneluksy raczej. Euro 38. No to wiadomo, jak geograficznie, jakie Beneluksy są duże, a jak duże są Niemcy, to że będzie większość się jeździło po Niemczech. No to 38 centów to akurat wyjdzie za myto.
z kilometra, no to zostaje jakieś euro i pewnie znając życie mniej niż euro. No to przy tych wszystkich kosztach, przy tym ryzyku, jakie jest na zagranicę, to jeszcze jeżdżąc samemu, to jeszcze mógłbym, to jeszcze bym, nie wiem, z płaconym samochodem albo z jakimś małym leasingiem, to bym liczył na to, że natrzepię więcej kilometrów niż po kraju i coś tam zostanie, no ale i tak ryzyko tych awarii, kontroli jest przepotężne. A zatrudniając kierowcę, to już w ogóle to nie wchodzi w grę. Zresztą mi się wydaje, no, ja już tam mówiłem nieraz, że to taki schyłek jest, że ta bańka, która była pompowana tyle lat, to właśnie teraz pęka. I zewsząd docierają do mnie informacje, że to się potwierdza. Wszyscy mówią, że jest totalny kataklizm. Bardzo wiele firm się zamyka, bardzo wiele firm ogranicza działalność i to nie tylko jest informacja od innych przewoźników, ale od firm dookoła transportu, od firm obsługujących tachografy, od firm jakichś warsztatów naprawczych, od wulkanizacji. Wszyscy mówią, że po prostu to jest równia pochyła, że jest coraz mniej, coraz gorzej z płynnością i tak dalej, i tak dalej. Nawet mało tego, rozmawiałem z panią, która pracuje w urzędzie od podatku od środków transportu. Ona też mówiła, że widzi absolutnie spadek rejestracji nowych pojazdów, leasingi też, bo to wiadomo, że najwięcej dla Urzędu Miasta najwięcej jest przypływów, czy wpływów, Jezus, przypływów. Najwięcej wpływów, jeśli chodzi o podatek od środków transportu, jest od firm leasingowych, bo to są najwięksi właściciele flot, no to jest znaczny spadek rejestracji nowych pojazdów, więc to wszystko widać, ta bańka pękła i to będzie jeszcze teraz też tak, że dużo firm, które właśnie nie mają jakiejś stałej pracy na zachodzie, tylko takie właśnie no, kręcenie się tam na granicy opłacalności, stwierdzą, że myślałem, szczerze powiedziawszy, że taka fala będzie, może jest, a też mi tak to trudno zaobserwować, że taka fala będzie przy wymianie tachografów, że większość powie, nie no, pieprzyć to, jeszcze będę w jakimś starszej Euro 6 wymieniał tachograf i za te grosze jeździł, pieprzę, pójdę na kraj. I że dużo osób tak stwierdzi, pójdzie na kraj. Śmieszny ten samochód, mały, pierdzący. Pójdzie na kraj i na kraju, wiecie, mówi, a to po co za te pieniądze, to ja wolę po kraju jeździć, stawka będzie taka sama. No tylko, że na kraju będzie mniej kilometrów i w sumie summa summarum wyjdzie też kiepsko i że będą firmy, które mają nowe wozy w leasingach i stwierdzą, że na zachodzie jest kiepsko, to pójdą na kraj i na kraju, zanim stwierdzą, że na kraju jest kiepsko, to się jeszcze na kraju jeszcze bardziej popieprzy, bo będzie jeszcze mniej roboty i summa summarum wszyscy będą mieli gorzej I zanim jakaś firma padnie, albo no jakaś, powiedzmy, zrezygnuje, to jeszcze pociągnie za sobą dwie inne, które mają stare samochody i tylko po kraju jeżdżą i to. No ale to tylko takie moje przewidywania. No generalnie no, nie najlepsza jest sytuacja. <coughs> Nie najlepsza jest sytuacja. I nie sądzę, żeby jakkolwiek w najbliższym czasie się to poprawiło. A jak się poprawi? Bo może tak być, że za jakiś czas się poprawi, że część firm się wykruszy, że floty zostaną ograniczone i że tej pracy będzie więcej, to stawki pójdą troszeczkę do góry. No to jak pójdą stawki do góry, no to znowu wiara poszaleje, że o dobra, to transport się opłaca, to bierzemy samochody i wszystko znowu wróci do normy. Także to jest generalnie chyba stracona branża. Dla pasjonatów i debili. O właśnie to też rozmawiałem z gościem. Facet nie z branży transportowej, z branży motoryzacyjnej, ale nie z branży transportowej. Nie będę mówił kto, co, jak, gdzie, bo to generalnie zawiła historia. Ale w pewnym sensie przejął firmę. Nie, przepraszam, on nie przejął firmy. Ta firma padła. Założył nową firmę swoją, tak mi tłumaczył, transportową, ale przejął po upadłej firmie swoich kolegów część samochodów, bo część tam tych samochodów to musiało być oddane do leasingu, czy do jakichś tam wynajmów. Zniknęły te samochody w każdym razie, kierowców i robotę. No ale robota była, tak jak mi opowiadał, po prostu pod spedycjami, takimi zwykłymi spedycjami właśnie. Nabrał samochodów nowych, naczep, nie wiem czy w leasingach, czy w wynajmach, bo to tam nie wnikałem. Nie wiem ile trwało, rok, dwa, może niecałe 2 lata i po prostu, jako że facet raczej no chyba nie do najbiedniejszych nie należy, ze względu na to, że ma inne interesy. Z dnia na dzień stwierdził, że tam ostrzegł wcześniej kierowców, że no tam miesiąc, dwa i kończymy, muszą sobie znaleźć nową pracę. Po prostu z dnia na dzień firmę zamknął. Nawet nie wiem, czy nie stwierdził, że mu się bardziej opłaca po prostu te samochody albo oddać, albo spłacić i niech stoją, a potem je sprzeda. W każdym razie właśnie cytuję, stwierdził i mówi: przepraszam, ale to jest branża, robota dla debili. I ja też was wszystkich przepraszam, którzy prowadzą firmy, ale tak jest. Niestety. A może to jest właśnie pomysł na biznes. Tak ostatnio rozmawialiśmy z Pawłem, się śmialiśmy, że Może powinniśmy otworzyć jakąś fundację pomocy dla byłych przewoźników, którzy nic innego w życiu nie potrafili robić. Cały czas się w tym bagnie kręcili. I pomocy byłym przewoźnikom powrót w powrocie na rynek pracy, wiecie, tak jak się pomaga więźniom, jakaś organizacja mieszkania, pierwszej pracy, jakaś pomoc finansowa, to może właśnie taką fundację byśmy stworzyli, bo myślę, że w najbliższym czasie będzie wielu potrzebujących takiego wsparcia właśnie fundacji dla byłych przewoźników. O kurde, ale się nagadałem. Dobra, czekajcie, to tutaj jeszcze mam. No, kolejny komentarz taktyczno-rozwojowy. Dzięki bardzo. Dlaczego nie pójdziesz w nowe naczepy? Proszę o merytoryczną odpowiedź. Już nie wiem, czy jest bardziej merytoryczna odpowiedź niż brak kasy. Teraz jak patrzę na te rozpadające się naczepy, <clears throat> to chciałbym nowe, no ale jest jak jest. Dobra, do następnego odcinka w takim razie.